Tato, a pamiętasz swój pierwszy zakup taki numizmatyczny?
Tak. To było na łódzkim Górniaku, na takiej giełdzie wszystkiego. I tam jedna z pierwszych monet, którą kupiłem, to było dziesięć groszy, tysiąc osiemset czterdziesty rok. Bardzo się cieszyłem, bo to było bardzo stare jak dla mnie, gdzie miałem do tej pory jakieś monety tylko P R L-u. Patrzyłem na drugą R P jako tą osiągalną, a to było coś, co miało ponad sto lat. I to kosztowało bardzo niewiele. Nie wiem, może kilkanaście złotych. To jeszcze było, jak na studia jeździłem do Łodzi, czyli to musiało być koło dwa tysiące pierwszego roku, może coś takiego. Ale też później, na tej samej giełdzie już rozochocony, kupiłem dziesięć złotych Piłsudski tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem i nawet zapłaciłem za nie trochę więcej niż za normalne, e, bo pan, który sprzedawał, mówi, że trzydziesty siódmy rok jest rzadszy. Później uznałem, że on jest taki sam jak trzydziesty piąty czy szósty, nigdy go nie szanowałem, ale teraz przy wzroście zainteresowania monetami drugiej R P widać, że rzeczywiście tego trzydziestego siódmego jest wyraźnie mniej niż trzydziestego piątego czy szóstego, czyli miał pan rację.